Więcej na temat alkoholizmu. I właśnie, więcej na temat alkoholizmu. Ja się zawsze zastanawiałem, po co jeszcze więcej. Mieliśmy już doktora, do, opinię doktora, mieliśmy po prostu rozdział Jest rozwiązanie, mieliśmy historię Billa. Po co jeszcze? Teraz myślę, że warto, ponieważ jest to rozdział, który jeszcze raz w bardzo dosadny sposób, chyba nie jak, jak żaden inny, przypomina o beznadziejności stanu, beznadziejności alkoholizmu, o, o bezsilności, o braku kontroli. Jest on też naszpikowany różnymi przykładami, o których później, ale też chyba jeden rozdział, który nie mówi, co nam się też wydarzyło, jak żeśmy, co będzie, jak będzie, czyli zrobię, zrobiłem to i to i stało się to i to, tylko jest pełen od początku kategorycznych stwierdzeń, bardzo kategorycznych stwierdzeń dotyczących tego, co się dzieje z, z alkoholikiem, kim jest alkoholik.
Tak, to, ten rozdział jest pełen wyroków po prostu.
Jest pełen wyroków. Ja naliczyłem sześć wyroków na, na, na po prostu pierwszych dwóch stronach, to na stronie trzydziestej i trzydziestej pierwszej. Spójrzmy na, na pierwsze, bo one dotyczą braku kontroli, pogarszania się, czyli progresywności, pogorszenia się stanu alkoholika, czyli progresywności postępującej natury tej choroby. Jest ten fragment dotyczący nóg, które już nam nigdy nie odrosną w porównaniu do człowieka, który stracił nogi. Jest, jest po prostu też wytłumaczone, że nigdy nie będziemy jak inni ludzie, że, że zawsze ta choroba po prostu może wrócić i nie da się z alkoholika wreszcie zrobić normalnego człowieka.
I to jest, no, to jest rozdział, gdzie jest umieszczony pierwszy krok. I to jest właśnie <laughs> dlatego jest tyle tych wyroków, bo chyba nikt nie trafia do A A <laughs> mówiąc, że jest super. No wszyscy jesteśmy, jak tutaj trafiamy, to w jakiejś czarnej dupie i ten więcej na temat alkoholizmu to podkreśla właśnie ten pierwszy krok. Brak kontroli tej, i tej beznadziejności.
Dziękuję. To chciałem właśnie powiedzieć absolutnie tak i ja przytoczę go, chociaż to nie jest wyrok, ale żebyście, bo to nadaje ton temu rozdziałowi i tym wyrokom i później obietnicom. To jest drugi akapit. Przekonaliśmy się, że musimy bezwarunkowo w głębi swego jestestwa przyznać się, że jesteśmy alkoholikami. Musimy, bezwarunkowo. To pierwszy krok w powrocie do zdrowia. To, co Iza mówiła, to jest pierwszy krok. Przyznaj się, że jesteś alkoholikiem i jedziemy. Trzeba rozbić złudzenie, że jesteśmy jak inni ludzie albo że niedługo tacy będziemy. Po prostu jak młotem tutaj jest, że jest bezwarunkowo rozbić e, i, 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 i musimy.
Idziemy dalej, dosłownie kolejny paragraf, kolejny akapit trzeci. I tu mamy wyrok. My, alkoholicy, jesteśmy mężczyznami i kobietami, którzy stracili zdolność kontrolowania swojego picia. I teraz, dokładnie tu, wiemy, że żaden prawdziwy alkoholik nigdy, kursywą, nigdy tej kontroli nie odzyska. Cisza. <laughs> I uwaga, jeszcze na tej samej stronie, w tym, w, w tym samym paragrafie, to są dwa ostatnie zdania. Wszyscy co do jednego jesteśmy przekonani, że alkoholicy naszego typu pozostają w szponach postępującej choroby. Z biegiem czasu nasz stan się pogarsza, a nie odwrotnie. To jest ta um, postępująca okropność tej choroby. Nie ma wyjścia. To wyrok. I już zaraz, żeby jeszcze, że tak powiem, pogłębić wrażenie, czy, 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 czy wzmocnić po prostu przekonanie o tym, czym jest ta choroba, ostatni akapit na tej stronie. Jesteśmy jak ludzie, którzy stracili nogi. Nowe nigdy nie odrosną. Poza tym wygląda na to, że nie ma takiego leczenia, które sprawi, że alkoholicy takiego rodzaju jak my staną się jak inni ludzie. Już o tym wcześniej wspominałem, ale ta obrazowość, zobaczcie, to w zasadzie na przestrzeni paragraf, kilku paragrafów, jeden za drugim, nie pozostaje, nie pozostawia nam żadnej wątpliwości.
Słuchaj, to jest takie śmieszne, bo jak trafiłam do A A i przeczytałam ten, um, nie ma takiego leczenia, które sprawi, że alkoholicy takiego rodzaju jak my staną się jak inni ludzie, to dla mnie był wyrok. A potem jak przeszłam przez program, to była dla mnie taka obietnica, że ja nie chcę się stać jak inni ludzie, bo ja mam program, ja mam wspólnotę i to jest dla mnie to, tak śmiesznie, jak to się zmienia, um, jak się robi program po prostu.
No właśnie, kolejny, ten sam paragraf, zostańcie z nami. Kolejne zdanie. W niektórych przypadkach zdarzał się krótki okres powrotu do zdrowia, ale po nim zawsze następował jeszcze gorszy nawrót choroby. Lekarze, tutaj jest powołanie się na lekarzy, znający się na alkoholizmie, zgadzają się, że nie da się z alkoholika zrobić człowieka normalnie pijącego. Dwa wyroki, jeden po drugim. Po nim zawsze następował jeszcze gorszy nawrót choroby i potem z alkoholika nie da się zrobić człowieka normalnie pijącego. Ja próbowałem dwa razy w swojej dwudziestoparoletniej karierze picia przerwać samemu, bo nie chciałem się przyznać do tego, że jestem alkoholikiem. Wierzyłem w to głęboko, że, że mi się uda. Pierwszy raz to było osiem miesięcy, miałem chyba dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery lata. Obłożyłem się różnymi książkami, jak zmienić swoje życie. Życie jest jak ocean, weź tylko po prostu znajdź sobie wiadro i nabieraj po prostu do woli.
Tralalala, tralalala. Byłem strasznie sobą zachwycony, bo nie przestałem pić. Kolejny miesiąc mijał. Potem jak uderzyłem, to naprawdę było niefajnie. Było gorzej niż przedtem, jak e, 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 przestałem pić. Po prostu wróciłem w jeszcze gorsze miejsce. Następny epizod był już lata później, ponad dekadę później, kiedy e, dzięki środkom nasennym i różnym motywacjom, bieganiu codziennie po jedenaście kilometrów nie piłem przez miesiąc. Potem tak zapiłem, że nie pamiętam dwóch tygodni z mojego życia, było jeszcze gorzej. Było jeszcze gorzej. To jest, pamiętam, że gdzieś pojechałem po prostu na, na piękne wakacje i potem mi wszyscy opowiadali, co ja robiłem na tych wakacjach, gdzie byłem, z kim rozmawiałem i tak dalej. To, to tyle na temat super doświadczeń właśnie w eksperymentach.
Chciałem tutaj dodać, mam na imię Jacek, jestem alkoholikiem, że alkoholicy mają na ten wyrok, który przed chwilą Maciek przeczytał, bardzo proste określenie. Jak przyszedłem do A A, to mnie od razu to uderzyło, że jestem po prostu jak zakiszony ogórek, już nigdy nie będę świeży, tak tyle. Wiem, że w Stanach to troszeczkę inaczej mówią, to pewnie Iza.
Tak, mówią, że chleb, który staje się tostem, to nie, się nie odstanie, że już nigdy nie będzie chlebem. <laughs>
No też w moim doświadczeniu też na, z meetingów we wspólnocie jeszcze nie widziałem nigdy, kto, że ktoś wracał po zapiciu, przychodził, siadał i mówi: mam na imię Maciek, jestem alkoholikiem, słuchajcie, było super. Słuchajcie, teraz przejdźmy do następnej strony, to jest strona trzydziesta druga. To nie jest może do końca obietnica, ale troszeczkę też takiego czarnego humoru w Wielkiej Księdze. Chciałem wam to zacytować. Tu jest zdanie, które się rozpoczyna na samym górze. Spróbuj więcej niż jeden raz. Zdecydowanie, czy jesteś uczciwy wobec siebie samego w tej kwestii, nie zajmie ci wiele czasu. Może warto zafundować sobie porządne drgawki, żeby zdobyć pełną wiedzę na temat swojego stanu. To tak a propos właśnie jakiegoś pomysłu, jeśli ktoś chce sprawdzić, czy jest bezsilny wobec alkoholu bądź nie. Przejdźmy do strony trzydziestej trzeciej, chociaż tutaj może, może jeszcze zanim do tego przejdziemy, jest historia, to jest, zaczyna się w trzecim paragrafie na stronie trzydziestej drugiej. Przepraszam, ja trochę skoczyłem do przodu, ale to jest historia, polecam, pewnego trzydziestolatka, któremu często zdarzały się okresy naprawdę poważnego picia. Ja nie będę tego czytał dalej, krótko mówiąc, ten trzydziestolatek przestaje pić w sposób, podejmuje racjonalną decyzję, ponieważ jego życie jest ważniejsze, jego kariera jest ważniejsza, przechodzi na emeryturę w wieku pięćdziesięciu lat, czy tam pięćdziesięciu kilku. I tutaj ten fragment na stronie trzydziestej, tej, dotyczący tej historii na stronie trzydziestej trzeciej kończy się następno, na, na następującymi słowami. Na samej górze.
tej strony. Choć przechodząc na emeryturę był silnym i zdrowym człowiekiem, szybko się posypał i zmarł przed upływem czterech lat. To jest też kolejny wyrok bez wątpienia.
Jego historia jest wyrokiem po prostu.
Jego historia jest wyrokiem, prawda? To jest dla tych, którzy jeszcze mają chęć eksperymentować. Autorzy tej książki mówią, mamy też taki przykład, ktoś nie pił przez wiele lat, ale za chwilę powiemy dlaczego, bo na tej samej stronie słynny cytat, bo to jest cytat, to nie jest z Wielkiej Księgi, to jest drugi akapit, mniej więcej tak po środku, kto raz stanie się alkoholikiem, pozostanie nim na zawsze. I to jest dowód na, czy potwierdzenie tej historii tego pięćdziesięciolatka, który w wieku trzydziestu paru lat przyszedł.
To jest cytat.
I to jest cytat z Richarda Peabody. Ja o tym wam pokrótce opowiem. Richard Peabody działał przed tym, zanim powstało A A, nawet przed tym, zanim powstały grupy oksfordzkie, działał w takim ruchu, czy takiej wspólnocie, czy stowarzyszeniu, jakkolwiek to nazwać, który się nazywał ruchem Emmanuel, Emmanuel Movement. I miał olbrzymie sukcesy w leczeniu alkoholików. Mianowicie nie był profesjonalnym lekarzem, sam był oczywiście alkoholikiem i wpadł na ten pomysł, że praca z innymi jest odpowiedzią na trzeźwość, na utrzymanie trzeźwości. Emmanuel Movement miał kilka, zdaje się, klinik i Peabody wydał książkę, która rozeszła się w bardzo dużym nakładzie, była bardzo popularna w wielu kręgach, które borykały się z problemem alkoholizmu. Nazywała się Common Sense of Drinking. Um, I, i ten Common Sense of Drinking um, opisywał metody leczenia, wychodzenia z alkoholizmu w doświadczeniu właśnie Richarda Peabody. Co ciekawe i na tym zakończę, Richard Peabody po jedenastu latach pracy w swoim zakładzie pracy, w swojej klinice, na farmie to zdaje się gdzieś było, gdzie on z tymi alkoholikami, to był cały tam zestaw sugestii, dyscypliny, jak utrzymywać tą trzeźwość, postanowił, że już jest zmęczony tą pracą i przejdzie na emeryturę, po czym zapił się na śmierć. Kropka. Okej. Przejdźmy teraz do kolejnych stron i przerzucimy tę książkę na stronę trzydziestą dziewiątą, także przeskakujemy szybko. Jesteśmy na stronie trzydziestej dziewiątej i mamy drugi akapit. I tu jest wyrok, jeszcze jest przy kolejnej historii, bo to jest historia, zdaje się, przepraszam, to była jeszcze historia przed Fredem, czyli Jima, koniec w zasadzie historii Jima. I mamy taki fragment też podkreślony kursywą tutaj przez autorów. Wszystko, co jest kursywą według autorów tej książki, było bardzo ważne.
Ale prawdziwy albo potencjalny alkoholik właściwie bez wyjątków absolutnie nie będzie w stanie przestać pić na podstawie wiedzy o samym sobie. Ja się z tym absolutnie utożsamiam. Wiedza o samym sobie do, w niczym nie była mi pomocna.
Tak, ja,
Mam na imię Maciek, jestem alkoholikiem, jestem też dzieckiem alkoholików, wychowałem się w domu alkoholików. Oboje moi rodziców, rodzice, rodzice zawodowo, profesjonalnie zajmowali, zajmowali się spożyciem alkoholu. W wyczynowy sposób to robili i tak się złożyło, że świętej pamięci moja mama nie znalazła tej wspólnoty, nie znalazła rozwiązania pomimo wielu prób. Natomiast mój tato tak. Więc ja już w wieku między osiemnastym a dwudziestym tam którymś rokiem życia miałem w domu aoską literaturę, miałem do niej dostęp, między innymi też miałem przywilej zaprowadzenia na Pawińskiego w Warszawie mojego mamy i taty razem na pierwsze spotkanie z Lubą Szawdyn. Ojciec wtedy odnalazł drogę, ścieżkę trzeźwości, czy nowe życie poprzez terapię w Strzyżynie, natomiast mojej mamie się nie udało niestety. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ja naprawdę wiedziałem, że istnieje Wielka Księga, nawet chyba do niej zaglądałem, czytałem z uwagą Życie w trzeźwości, spotykałem ludzi typu Szawdyn, typu Woronowicz. Byłem młodym człowiekiem, studiowałem, przeczytałem to wszystko, powiedziałem, ja sobie dam sam radę, wiem, o co chodzi. Okay? I tyle na ten temat. Iza?
ja siedziałam jedenaście miesięcy w zamkniętym ośrodku, gdzie codziennie robiliśmy pracę, nauczyłam się wszystkich wyzwalaczy, tak? Jest ich dużo. <laughs> Teraz wiem, jak jestem bezsilna wobec alkoholu, to nie ma wyzwalaczy. Dla mnie wstanie rano jest wyzwalaczem, tak? Że po prostu cokolwiek jest <laughs> wyzwalacz. Uczyłam się wszystkiego przez te jedenaście miesięcy i po jedenastu miesiącach jeden z pacjentów wyskoczył przez okno, pobiegł do sklepu, przyniósł butelkę wódki do ośrodka. Ja po jedenastu miesiącach nawet się nie zastanowiłam po prostu. I to też jest tutaj opisane, że mamy te mental blank spots, to są te zaćmienia, tak?
Zaćmienie umysłu.
Zaćmienia umysłu, które po prostu absolutnie ta wiedza mi nie pomogła w tym momencie, jak widziałam tą butelkę. No i po jedenastu miesiącach w zamkniętym ośrodku, terapia od rana do wieczora, to mi nie pomogło.
Okej.
Ja miałem gorzej, mam na imię Jacek, jestem alkoholikiem.
No jasne, no
<laughs> O, ja oczywiście,
No, bo
jasne.
tak, ty miałeś najgorzej.
oglądałem, <laughs> bo oglądałem pro, programy Halszki Wasilewskiej pod tytułem Wódko, pozwól żyć. I to była dopiero trauma, kurczę. No. I nawet ta wiedza nie uchroniła mnie przed alkoholizmem.
No, dobra.
Dobra, kochani, to lecimy od razu na stronę czterdziestą pierwszą. Po drodze mamy arcyciekawe historie Jima, Freda, więc wszystkim polecam, bo właśnie to są historie dotyczące zaćmienia umysłu, totalnej bezsilności i postępującej natury tej choroby.
Kolejne przykłady w celu utożsamienia się i przekonania nas o tym, że jesteśmy alkoholikami i że jest rozwiązanie, ale najpierw spójrzmy na, na to właśnie, jak wygląda ten pierwszy krok. Trzeba się do tego przyznać i wziąć do roboty. Na stronie czterdziestej pierwszej to jest ostatnie zdanie na tej stronie. Ja je przeczytam. Wtedy przypomniałem sobie, co mówili moi przyjaciele, alkoholicy. Przepowiedzieli, że jeśli mam umysł alkoholika, to przyjdą taki czas i miejsce, że znów się napiję. To była, to był kawałek wypowiedzi Freda, który też próbował sam po spotkaniach z Billem i, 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 i zdaje się Bobem poradzić sobie z tym problemem. I na tej na stronie czterdziestej drugiej, to jest akapit drugi, przedostatnie zdanie tego akapitu, przy wizycie właśnie i obydwu tych alkoholików u, u, u Freda w szpitalu, zacytuję. Zasypali mnie toną dowodów na to, że mentalność alkoholika, taką jaką wykazałem się w Waszyngtonie, gdzie nieźle poszalał, jest przypadłością beznadziejną. Znowu mamy przypomnienie o beznadziejności, prawda? I na tej stronie, po tych wszystkich wyrokach i no, horrorze po prostu picia, mamy ostatnie zdanie, które mówi: z chwilą jednak, gdy postanowiłem przejść przez ten proces, ogarnęło mnie ciekawe uczucie, ciekawe uczucie, że zostałem uwolniony od mojej alkoholowej przypadłości. I tak faktycznie się stało. Albo i tak się stało faktycznie. Jest to obietnica bez dwóch zdań. To jest po prostu obietnica całkowitego uwolnienia się od alkoholowej przypadłości, prawda? To ciekawe uczucie u Freda. Teraz na kolejnej stronie, na czterdziestej trzeciej, na samej górze, pierwsze zdanie. Równie ważne było odkrycie, że zasady duchowe rozwiążą wszystkie moje problemy. Ja mam to podkreślone trzykrotnie, słowo wszystkie, Iza już o tym wspominała. Te zasady duchowe rozwiążą nie tylko problemy związane z moim piciem czy nie piciem, one rozwiążą wszystkie moje problemy. One pomogą mi właśnie zaistnieć w rzeczywistości z radością, miłością i tak dalej. To będziemy o tych obietnicach w następnych rozdziałach mówili więcej, już bardziej konkretnie. Ok?
Moja sponsorka często mówi, jak dzwonię do niej z jakimś problemem, że mam duży problem, ona mi mówi, ty nie masz problem, Bóg ma problem. <laughs> I to jest super, <laughs> że ja w zasadzie nie mam problemu, tylko Bóg ma te problemy. I chciałam tylko tak, bo to jest dla mnie takie mocne, jak ja trafiłam do A A, to miałam straszne długi i ja nie zrozumiałam, jak zasady duchowe mogą <laughs> rozwiązać mój problem finansowy, nie?
Mhm.
<laughs> Że jak to, że ja potrzebuję zarabiać więcej albo wiesz, jakiś spadek dostać, tak? Ale powiem wam, że też te zasady duchowe, jak byłam uczciwa wobec tych pieniędzy, to zaczęłam spłacać te długi i się udało po prostu. Się udało i, i No to może y, porozmawiamy później o tym, ale też rozwiązywałem.
Ja nie płaciłem w każdym razie, nie patrzcie na mnie, ja nic nie płaciłem.
<laughs> Maciek nie płacił. <laughs> Nic.
Jestem zbyt skąpy.
Tak, no trafiła, to jest śmieszne, bo trafiłam na takiego skąpca, który <laughs> nie chciał mi, nie chciał mi wyciągnąć z długów, no cholera.
Bóg tak chciał. Bóg tak chciał. Musiała trochę nad tym popracować.
Tak.
Ale
Bóg, Bóg wiedział, co potrzebuje.
Dla mnie to jest zupełnie niesamowite, bo jak Iza kilka razy słyszałem, opowiadała o tych swoich, wspomniała tutaj o tym, o, o długach i pamiętam, jak ty powiedziałaś, Iza, coś takiego, że Bóg ma o wiele większe konto niż ja. To jest dla mnie...
Tak, <laughs> dobra. To
Tak.
dobrze, moi drodzy,
większe od Maćka też. <laughs>
z tym nie mogę się pogodzić do dzisiaj.
A to już ciężko mi uwierzyć, ale okej.
Słuchajcie, kończymy ten rozdział powoli. Ja e, przytoczę jeszcze tylko dwa fragmenty i przejdziemy do następnego. Ciekawostka, to jest dokładnie trzeci akapit tutaj. Znowu autorzy tej książki posiłkują się lekarzem psychiatrą. I przeczytajmy razem. Wielu lekarzy i psychiatrów zgadza się z, naszym, z naszymi wnioskami. Jeden z nich, pracujący w szpitalu o światowej renomie, niedawno złożył nam następujące oświadczenie. To, co mówicie o ogólnej beznadziejności sytuacji przeciętnego alkoholika, jest moim zdaniem prawdziwe. Jeżeli chodzi o historię was dwóch, którą usłyszałem, to nie mam żadnej wątpliwości, że bez uwzględnienia boskiej pomocy bylibyście w stu procentach beznadziejnymi przypadkami. Gdybyście zgłosili się jako pacjenci do tego szpitala, nie przyjąłbym was nawet, gdybym miał taką możliwość. Ludzie tacy jak wy łamią serca. Chociaż nie jestem człowiekiem religijnym, żywię głęboki szacunek do duchowego podejścia w przypadkach takich jak wasze, dla których inne rozwiązanie praktycznie nie istnieje. Czyli kolejny wyrok. Ale jest rozwiązanie, natomiast praktycznego rozwiązania poza duchowym programem nie ma. Kolejny po prostu tutaj poświadczenie lekarza. I ostatni fragment, koniec tego rozdziału, jakże wymowny. Powtórzmy, dwukropek. Alkoholik niekiedy nie ma skutecznej obrony psychicznej przed pierwszym kieliszkiem. Poza bardzo rzadkimi wyjątkami ani on sam, ani żaden inny człowiek nie potrafi jej zapewnić. To jest wyrok. Jego obrona musi nadejść od siły wyższej. To już inna historia. O tym w następnym rozdziale. Dzięki.
Tak.
Jakieś pytania?
Dzięki. Pytania, komentarze, czy ktoś